Traktujemy to oczywiście jako zabawę, ale bardzo się cieszymy, bo w Zespole Szkół Górniczo-Energetycznych posiadamy licealny ośrodek szkolenia sportowego młodzieży. Spodobał nam się bardzo pomysł pana dyrektora Janusza Kamińskiego.
Zabawa jest przednia, powiem, i bardzo się cieszę, że naszą inicjatywę, to jest inicjatywa samorządu uczniowskiego i dyrekcji, że tą inicjatywę podchwycili zarówno pracownicy szkoły, jak i uczniowie. Wygląda to jak wygląda. Większość jest przebrana w barwy narodowe, trąbki już było słychać od wczesnych godzin rannych. No a teraz zainaugurowaliśmy Euro i myślę, że odśpiewany przez nas wszystkich hymn narodowy bardzo pomoże reprezentacji Polski już w najbliższą niedzielę.
Cieszymy się, że możemy chociaż przez chwilę odejść od tej ciężkiej pracy, od tych żmudnych treningów i w formie zabawowej pograć z nauczycielami naszej szkoły.
Jaki pan wynik obstawia?
Niech wygrywa najlepszy, pod warunkiem, że będzie to reprezentacja nauczycieli ZSG.
No, prosiłem orkiestrę, żeby przećwiczyła piosenkę Chłopaki, nic się nie stało.
Czyli oczywiście obstawiamy, że dziewczyny wygrają.
No oczywiście, że tak.
A nie dokupią za bardzo nauczycielom?
Nie, nie, myślę, że jak zawsze jest to mecz zabawowy i najfajniejszy wynik w takich meczach to jest 4-4 albo 8-8.